Uniwersytet Ekonomiczny w Poznaniu oferuje bardzo wiele kierunków studiów w zakresie ekonomii, zarządzania, ale również informatyki, ale także technologii żywnościowych. Jest z nami również kanał studencki, który towarzyszy również maturzystom, wspiera maturzystów w przygotowaniu do matur, co oczywiście gwarantuje nam lepszych studentów w przyszłości. Mamy na naszym stanowisku jako wsparcie, jako główne źródło informacji naszych studentów.